Na dzisiejszym vlogu zrobimy szybką pizzę. Parę minut. Dobrze. To jest taki placuszek tortillowy z Lidla, taki włoski. No to zrobimy sobie teraz sos pomidorowy. Tutaj mam pudliszki. O, piękne, widzicie. Teraz sobie tych pudliszek zaraz nałożymy do kubeczka i zrobimy sobie sosik pomidorowy. Sobie. Spójrzcie. Będziemy sobie brali, o, tu macie koncentracik pomidorowy do kubeczka. Tak jest dwie łyżeczki. Dobrze. Ale dolejemy do tego wszystkiego troszeczkę wody. I rozmącimy to. Ten sosik. Z koncentratem pudliszki, ja to rozmącam akurat, te są inne. A ten zawsze biorę, smakuje mi. Zasubskrybujcie mój kanał, polajkujcie. Myślę, że taki może troszeczkę jeszcze wody, tak kapkę. Tak dosłownie kropelkę. I wymieszamy. O, już. Tutaj mamy naszą patelaszkę, na której będziemy to wszystko smażyć sobie. To dobrze. Bierzemy troszeczkę tego sosiku i rozsmarowywujemy pięknie po całej naszej tutaj blaszce. Jeszcze troszeczkę tego sosu, żeby to było takie mokre, fajne, pyszniutkie. O, tak tego sosiku tak rozprowadzić. Tyle, ile lubicie. Ma być szybciutka pizka. No i naprawdę już tyle wystarczy. Nawet można troszeczkę sobie mniej tego. Teraz weźmiemy sobie ser.
Chwileczkę, poczekajcie. No, postawię was. I teraz zasypiemy tak dosyć sowicie. Teraz trochę tak porozkładamy. Żeby wszędzie znajdował się ser. Tak sowicie mamy osypaną pizzkę. To możemy sobie jeszcze porobić takie z tego sosiku takie kleksiki. Siup, siup. Kleksiki takie sosowe. No i teraz już cały sosik nam wyszedł. Teraz szukamy jakiejś przykryweczki. Ta powinna być idealna. Jest, zobaczcie. Teraz trzeba włączyć gaz. Taki no. Powiedzmy, że tak, no, na pół gwizdka. I teraz się ma to piec. Dobrze, to widzimy się, jak już się upiecze. Wracam po krótkiej przerwie, bo już serek nam się stopił. Praktycznie, zobaczcie, pięknie. Już można pizzkę naszą wyciągać na talerz. Już wyłączymy. Się nasz serek stopił pięknie. Chwileczkę. Się spodu. No. Proszę bardzo, jaka piękna pizza. Od spodu się trochę przypiekła, więc bardzo dobrze. A więc co? Zasubskrybujcie, polajkujcie i polecam wam taką pizzę. Bardzo szybka, na kolację na przykład pizza. To siemanko, do następnego.